Pierwsza księga mojżeszowa, rozdział 13. Wyruszył tedy Abram z Egiptu z żoną swoją i wszystkim, co do niego należało, do Negebu, a lot był z nim. A Abram był już bardzo zasobny w trzody, srebro i złoto. I wędrował zatrzymując się na postojach z Negebu aż do Betelu, do miejsca, gdzie poprzednio był jego namiot między Betelem a Ai, do miejsca, gdzie przedtem zbudował ołtarz. Tam wzywał Abram imienia Pana. Również lot, który wędrował z Abramem, miał owce bydło i namioty, lecz kraj nie mógł ich obu utrzymać, bo dobytek ich był tak wielki, że nie mogli przebywać razem. Między pasterzami stada Brama a pasterzami Stad Lota powstał spór, a Kananejczycy i peryzyci mieszkali wówczas w kraju. Wtedy rzekł Abram do Lota: Niechże nie będzie sporu między mną a tobą, i między pasterzami moimi a twoimi. Jesteśmy przecież braćmi. Czyż cały kraj nie stoi przed tobą otworem? Odłącz się więc ode mnie. Jeśli chcesz pójść w lewo, ja pójdę w prawo, a jeśli chcesz pójść w prawo, ja pójdę w lewo. Wtedy lot podniósłszy oczy widział, że cały okręg nadjordański zanim pan zniszczył Sodomę i Gomorę był obfity w wodę jak ogród pana, jak ziemia egipska aż do Soaru. I wybrał sobie lot cały okręg nadjordański i wyruszył lot na wschód. Tak rozstali się obaj ci mężowie. Abraham zamieszkał w ziemi kanaanejskiej, natomiast lot przebywał w miastach okręgu nadjordańskiego i rozbijał swe namioty aż do Sodomy. A mieszkańcy Sodomy byli źli i bardzo grzeszni wobec Pana. I rzekł Pan do Abrama: Po odłączeniu się lota od niego, Podnieś oczy swoje i spojrzyj z miejsca, na którym jesteś, na północ i na południe, na wschód i na zachód, bo całą tę ziemię, którą widzisz, dam Tobie i potomstwu Twemu na wieki i rozmnożę potomstwo Twoje jak proch ziemi. Także jeśli kto zdoła policzyć proch ziemi, również potomstwo Twoje będzie mogło być policzone. Wstań i przejdź ten kraj wzdłuż i wszerz, bo Tobie go dam. Wtedy Abram zwinął namioty i przybył, by zamieszkać w Dąbrowie Mamre pod Hebronem. Tam zbudował panu ołtarz.